Siema, tutaj znowu ja, zaczynam sobie następny odcinek, tym razem e, zaczniemy sobie spod baru, jak widzicie mam osiem H P, czyli no podróż nie minęła dobrze, <laughs> ale no cóż no. Zobaczmy, czy będzie jeszcze jakiś filmik, ale chyba nie, zaczynam następną misję, tak, następną misję. Uuu, pamiętam.
Well done, boys. The last job went fine. There's no evidence or witnesses left against us. Thanks to your persuasive methods, they won't even squeak.
Thanks, boss. We try to make you happy.
Ha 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 ha. Well, you certainly did. But today we're here for something else. Paulie has a pretty interesting proposal.
Well, I met a guy from Kentucky, William Gates. Everyone knows that Kentucky makes the best homebrewed whiskey. Well, anyway, this guy almost threw up when he tried the whiskey which Morello sells here. When he gave me a drink of this stuff they brew back there, forget about it. I won't drink anything else. So I asked him about it, right? He said it was no problem and that he could deliver me as much as I wanted. You know, I got jazzed thinking about the dough we'd make on it. Well, I ordered a truckload of it. I said to myself, if it catches on here, we can make a bigger deal later.
It would certainly be a good replacement for the loss of our Canadian. I like it. Nice one.
Me too.
So we're gonna pick up some beautiful booze.
I'm already looking forward to it.
Where they hiding it?
They'll meet us in the big parking garage.
We have to be more careful than we were before. You'll get to the place by car with two other boys. They'll be your escort on the way back. You three pick up the truck and take it to our warehouse in Hoboken. The boys are already out in the yard waiting in the car. And bring me back a bottle so I can finally drink something decent.
Count on it, boss. Get in. We're going for some medicine.
Here, Tom. This might come in useful.
Thanks.
Hm, jak się zapakowali. No, kolejne loadingi. A, no tak, zapomniałem, że w tej misji nie musimy jechać, tylko od razu jesteśmy na miejscu.
Wait for us here, boys. We'll be back in a little while. When we drive out, follow after us. Then we'll have a shot at the warehouse.
Sure, boss.
No, jedna rzecz, co muszę zrobić. Na tę misję możemy sobie jasność obniżyć. A może troszeczkę sobie zostawię. O, no i co, jedziemy. Siema, gościu. Masz coś mi do powiedzenia?
They're waiting for you already, mister.
O, uuu. Strzelba. Mogę cię podpierdzielić? O nie. Chyba nie, ale mamy za to apteczkę. Gitara, dobra, schodami pamiętam, można było tu wejść. A, w ogóle mam coś? Eee, dobra. Jest Tommy. Nie, dobra, teraz nie potrzebuję żadnej innej broni. To i to się nazywa broń. O, siema ziomki. Może nie będę sobie z bronią paradował, chociaż oni są dobrze dozbrojeni.
Hey there, Bill. It's good to see you again.
Hey, Paulie.
These are my partners are good friends. They like the idea of working together. And they also like first-rate whiskey, which yours certainly is.
That it is.
The main thing is that Don Salieri likes it too. And since he's financing the whole deal, here's your first payment for the goods.
Give Mister Salieri my regards. I'm always happy to do business with people like him.
You should be, Bill. You could hit it big with this. If this small delivery works out for us, we'll order a lot more next time.
A jak to u nas bez kłopotów się nie obejdzie.
Take cover!
What's going on?
Jesus, who are they?
Fire!
O kurde.
Kill the bastards!
Oczywiście, że strzelby mają sześćset ręża.
Damn!
Niedobrze. Eee, dobra. Co jest? Nie mogę strzelać, nie wiem dlaczego. O kurde, dobra, to był celny strzał. Aha, przy samochodzie nie mogę strzelać, nie wiem czego. Dobra, spierdzielajmy stąd na razie.
Where you hiding?
Aj, dostałem. Sam nie wpierdzieli się. W ogóle mamy akcję we trzech, co jest fajne. Dawno nie mieliśmy akcji we trzech. O, jak dostałem. A w sumie gościu mi przeładowałeś broń za to. O, odejdź, Pauli. Ten co z Magnuma strzela. Pauli, ty są większe kalibry. Zostaw tego Magnuma, podnieś sobie coś. Ja pierdzielę. Oj, ale takie misji potrzebowaliśmy, wiecie. Napierdzielanie z Thompsona do frajerów. Kurde, sam oczywiście już zaraz umrze.
Kurde, ja tu tak w ogóle na jolo wychodzę, a tu ludzie strzelby mają. Kurde, ile amunicji. Dobra, nie wiem, że to jest free L P. Dobra, mam nadzieję, że tu nikogo nie będzie, wiecie co, jednak sobie trochę <laughs> rozjaśnię. Kurde, ale... No i to się nazywa misja, wiecie? Takie lubię. O to chodzi w mafii. Dobrze, że to tak... tak... Czekaj, wezmę sobie jednak strzelbę.
Not now, Tommy.
No, nie dziwię się, że nie chcesz teraz gadać, dobra. Czy ktoś tutaj będzie? Jezu, ja... Co jest? Skąd? A tutaj jesteście. Nigdy nie lubiłem, jak ktoś pestkował z Thompsona, przecież to tak łatwo można kontrolować, jak widzicie. Wystarczy tylko trzymać myszkę w dół. Dobra, nikogo chyba tam już nie ma. Ojej, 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 ojej. Mamy tu apteczkę, widzę, ale to jakoś podejrzanie nie zmienia jest. Straciłem sześć H P jak do tej pory. A już dwie apteczki zauważyliśmy, że tutaj, tutaj są. Co jest? A, tam ktoś jest. Pestkujmy sobie może. O, tu jeszcze ktoś jest. Ojej. No zdychaj. Dobrze pamiętałem, tak. Co tutaj mamy, panowie? I panie oczywiście. Granaty. Hmm, może znajdziemy sobie jakiś jeszcze pistolecik? Może z czegoś innego postrzelamy niż z tego Thompsona tylko. Ponieważ to może być wbrew pozorom nudne. Mi do mała.
I'll give you a taste of this.
Nie, trochę mi się... Osztyk. Ej, zauważyliście, że coś w ogóle nie mogło trafić?
Play, you bastard. So, we're gonna play hide and seek.
O kurde. Wiecie co, ja się bardziej martwię teraz o innych niż o siebie, bo patrzcie, jak sam zginie, to będzie koniec misji, wiadomo, nie? Nie wiem, coś podejrzanie łatwo to idzie, wiecie? Masz coś przy sobie? Nie, dobra. A ty? A ty strzelbę, aby masz. A do strzelby nie mam jeden nabój, ale... Nieprzeładowany. A dobra, pierdzielić to, co to? A granat podniosłem, nie, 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 nie. Eee, a już dwieście oczywiście amunicji do Thompsona zapasu. Ty tutaj podejrzanie czysto. O kurde. Czekajcie, mam nadzieję tylko... Aha, oni są za mną. Odejść stąd, odejdźcie, odejdźcie, odejdźcie. Wywaliłem strzelbę, ale... A coś tam wydupiło, ale... Ty, czego tam te samochody płoną? Chyba ktoś koktajlem rzucił? Gdzie moja strzelba? Dobra, stracz tą strzelbę w sumie, wiecie? Chyba granat. O kurde, kółkiem myszki granat chyba jak wybierałem, to coś spierdzieliłem. No niezła tutaj jest zadyma. Co też nasi, ale... A właśnie, czego oni nie strzelają? Co jest? Skąd?
Where you hide?
Come on, you
Okay.
Tam jest jeden. O, tu drugi.
Nie, pistolet musiałby mieć, bo jak stoję o tak, to pistolet, wiecie, trzyma w powietrzu, a Thompsona u dołu. Trochę lipa, wiecie? Czekajcie, spróbujemy jeszcze rzucić jednym granatem. Mam nadzieję, że swojego jakiegoś nie trafię. Gdzie to poleci? Do dupy gdzieś to poleciało. Teraz co ten robi? O nie, dobra, wiecie co, idziemy. Bo sam się wpierdziela, on zaraz zginie. Nie, on ma dwadzieścia H P, dobra, wchodzę. No ładuj tego Thompsona. Co jest? Coś wybuchło.
Show yourself, you coward.
Yeah, man, come on out.
Cio, cio, cio. Nie, nie, odejdź mi z linii ognia.
Oh, is that a joke?
Nie, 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 nie.
That was pretty bad.
Now we'll fight like men.
Kurde, ty debilu jeden, ty. No zginie. On przysięgam, że zaraz zginie. Nie, no co on robi, no. Ja tam wejść nawet nie mogę, no. Tędy nie wiem.
Bill's kicked it. There won't be no hiding it now.
Dwa H P. Wiecie co?
What the hell was that, Paulie? Who were those hoods?
Ja pierdzielę. Dobra, Magnum. Idę na górę. Musimy chyba pójść po tą ciężarówkę z alkoholem. Ale ja pierdzielę, myślę... Dobra, amunicja do Thompsona, a weźmy sobie tę strzelbę. Chociaż wiecie co, może lepiej nie, bo zaraz będziemy jeździć na ulicy, a potrzebuję, wystarczy mi jedna duża broń. Ja pierdzielę, dwa H P. Jakbyś sam zginął, to bym cię zabił, nie? No wsiadaj do tego samochodu, ja pierdzielę. Jedziesz czy nie? Co on pierdziela, no? Wsiadasz czy nie? Co on robi? Dobra, pierdzielę cię.
How should I know?
Jezu.
Okay, okay. Well, we can't hang around here waiting for more of them to show up.
Boże, prawie go zabiłem, nie?
Let's get the truck and get the hell out of here. Tom, you drive.
Jakiegoś skryptu nie aktywowałem.
I'll follow behind in one of the other cars.
Aha, szukaj Billa i debil Sharków, to niezły ten. Odejdź, bo jak cię potrącę. Dobra. Ja zaraz zawału dostanę przez tego sama, nie? Przecież on zaraz coś... Mogę się założyć, że coś sobie zrobi i zginie. Potknie się o, nie wiem, kamyk. Ja pierdzielę. O, zapomniałem, że ja uszkodzenia mam. A to niedobrze. Wiecie co, Przy-, przypominała mi się ta misja i pamiętam, że chyba oni nas tu będą gonić, mi się wydaje. Ale ja pamiętam, że... Ty, czego ten samochód jest taki podejrzenie dobry? Że ja wolałem tutaj ich rozstrzelać, żeby nie mieć żadnych problemów, wiecie? Chyba to zrobię. Ja wysiadaj. Sam ma dwa H P oczywiście. Dokładnie, są tam. Na takiej odległości może weźmy sobie Magnuma.
Tom, be a A little problem here.
Ja pierdzielę, policja.
Tom, get with it. We can't go without the truck.
Co ten Magnum tak nic nie bije na takiej odległości? Gościu, my to mamy pościg. O, no i to było skuteczne. Ja pierdzielę, ten Magnum coś nie może trafić.
Tom, get with it. We can't go without the truck.
Spoko, zaraz wsiadam, tylko daj mi zabić tych. Dobra, wiecie co? Thompson wchodzi do gry. Co on tam robi, to ja nie wiem w ogóle. Dobra, wyczyszczone.
Tom, where you going? We gotta take the truck.
No już, sobie wezmę sobie ammo, nie? No już możemy jechać. Jeszcze Magnuma sobie przeładuję. No. Sześć naboi, ale zawsze to Magnum. Jak trafisz w głowę, to zabijasz.
Tom, get with it.
No już, już.
We can't go without the truck.
Pauli, gdzie ty jesteś? Wsiadaj do ciężarówki. No co mam tyle czekać? No, teraz nie powinniśmy mieć żadnych problemów. Bo z tego co pamiętam, ośmiu ludzi uzbrojeni po zęby to już trochę ciężej, jeżeli o ucieczkę przed nimi. A i jeżeli tego, coś miałem jeszcze powiedzieć, oni, jeżeli ktoś nie siedzi za kierownicą, tylko idziecie z boku, tak samo jak teraz Pauli, może używać broni ciężkiej, czyli Thompson, strzelby, nie? No to możecie sobie dośpiewać, co by zrobiło mi yy, sześciu ludzi z Thompsonami albo strzelbami, bo dwóch by kierowało teoretycznie, nie? Żeby popiół został z tego samochodu. Tym bardziej, że nie możemy go uszkodzić. O, w ogóle naprawiło się nam to jedno pierdzielnięcie. Chociaż tyle, co? Nie, widzicie to co ja? Sam w coś pierdzielno ma jeden H P. Jak ja... Nie, ja w to po prostu nie wierzę. Jak ja będę musiał przechodzić całą tą strzelaninę tylko dlatego, żeby on nie miał dwa H P jak wyjeżdżamy z tego syfu, to ja nie wiem. Wkurzę się. Proszę, dajcie mi dojechać do tej misji, no. Dlaczego ja się zawsze muszę przyjmować kogoś innego? Aaaa. Dobra, spierdzielaj panie policjancie, ja tu mam wyścig ze śmiercią, co prawda nie moją, ale mam. Dobra, żeby tylko, dobra, jakichś patroli nie było policyjnych, bo to będzie dużo gorsze niż jakiś policeman, kurde, na chodniku. Ja pierdzielę, szybciej. Nie wierzę w to, on ma jeden H P, ale patrzcie, jaki szczęście w nieszczęściu, że nie zabił się tym walnięciem, tylko że jeden H P mu tylko zabrało. Mam nadzieję, że gdzieś się zgliczował i on nie może teraz skądś wyjechać. No nie, no co ta kobieta robi?
Can you be careful?
Co jest w ogóle z tym samochodem?
You wanna pay attention?
Cicho siedź. Dobra, już niedaleko, proszę sam. Zatrzymaj się, ja aktywuję skrypty, będzie ci, będzie okej, okej? Jest jeszcze jakiś policeman. Man, stop police. Bo mi możesz dużo zrobić. Dobra, jest już niedaleko. No, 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 no. Aby na tych torach się nie zgliczować, bo się da. Dobra, nic się nie stało. O, no, no już aktywuj się, skrypciku. Już? No nie, no. Czemu nie jest koniec misji?
No co jest? Nie no.
Okay, we did it.
Tak, udało się, tak, udało się. Dobrze. Jezus.
So it looks like Morello got in the way of things again, boss.
We can't seem to shake off this bad luck.
Boys, you won't believe this, but it's completely the other way around. The only one who really had bad luck this time was Morello.
What?
I found out who our Mister Gates really was.
And?
Gates was never really from Kentucky. He was a small-time thief who stole the goods from Morello and wanted to sell them to us. Morello doesn't think that he almost stopped our deal, but that we pinched a truckload of his most expensive whiskey. I bet that bastard's happy now.
Unbelievable!
Hm.
Well, that worked out just fine. Let's drink to that.
To another success, boys. Salud.
No chociaż tyle, nie? O, mamy kolejny timeskip do, do takiej teraźniejszości. Zobaczmy sobie co tym razem.
The end of Prohibition in thirty-three. You probably weren't too happy, huh? The end of the good old days.
Yeah, not too happy, but it wasn't all bad. Eventually, I did get married to Sarah and had a daughter. It was a good time. But life went on in business. We made a huge amount of dough during Prohibition, which we invested into new deals. A lot of them were legitimate. We had regular firms like construction, transport, restaurants. We ran labor unions. And, of course, there was gambling, betting, the lotteries. We actually did really well. We just tried to stay out of drugs, even if it wasn't always easy.
Come on, business is business, right?
You're way off there. The Cosa Nostra ain't no Paddy's a Chinaman. With drugs comes big money and even bigger problems. When someone has a problem with the cops because of drugs, he does the sensible thing. He admits it. If his family catches him, they rub him out. Drugs are taboo.
So what, there's some kind of grand poobah passing judgment?
Something like that. The leading families choose a boss of bosses. They sort out the big problems and set the rules of the game.
So, criminals who break the law have their own courts that judge them? That's just great.
Laws aren't changeless holy words. Every country in the world has their own.
It's just somebody with a lot of power applying their own will. It depends on the person whether they'll serve someone else blindly or apply their own will. Why should the Don be restrained? The Mafia prevailed through prohibition with its own laws. A handful of poor, uneducated immigrants from Sicily were stronger than all the laws, courts, and police here in the States. That took some doing.
What? With murder? With the suffering they caused?
Come on. You think that the Mafia just murders innocent people? The Mafia punishes those who break laws. And the majority of your laws, too. Unfortunately, we can't put anyone in jail or fine them. Everybody who comes and works for us knows what to expect if he breaks the rules. People lie and steal, and there are lots of criminals here who get unbelievable pleasure when they steal from the mob, as well as the mafiosos who get pleasure from cheating the state.
And what about all the payoffs, robberies, and raids, huh?
Hey, the cops ain't no saints neither. No Don encourages his men to go around harming people. And what other people do on their own isn't our concern. And as for payoffs, most people come to the Don for help and advice on their own. And they'll pay gladly for it. The Don is an esteemed person, but not every Don is like Salieri. That's the truth.
There you go. Your system works, but you know why? Because you're a bunch of selfish murderers. And you only care about your own gain. All your efforts are spent ensuring that you live like pigs in shit. That's why you're so successful. You're only looking out for yourselves. We look out after everybody. A few cops have to ensure law and order for all, and that's a much harder job.
That's true. But you can easily leave the Don outside your protection. He'll watch his own back.
And what about you? What are you sitting here for?
No. Ciekawe to było. Można się było trochę dowiedzieć o tym, jak to było naprawdę. O, znowu timeskip dwa lata. Z trzydziestego trzeciego na trzydziesty piąty. Ale wiecie co? To już chyba jest następna misja. Dokładnie zapisana. Dlatego zakończymy sobie ten odcinek. Jeżeli był jakiś turbo długi. Teraz w ogóle do Lukasa nie jeździmy, dlatego te misje są dwa razy krótsze, ale no cóż, no spokojnie, jeszcze będą dłuższe misje, jeżeli ktoś bardzo lubi tą grę. A na razie to było na tyle. Cześć.